Kic, spokój! Mam wrażenie, że to jest krzywo. Czy tu że prosto. Hejka, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem, z vlogiem, w którym spędzimy sobie ostatni tydzień szkoły. Przejdziecie ze mną przez ostatnie 4 dni szkoły muzycznej tak naprawdę. I tak, dzisiaj jest niedziela, mamy godzinę 18:41 i nagrywam dla Was wstęp po raz nie wiem który, ale za każdym razem coś mi albo ktoś mi coś przeszkadzało, więc nagrywam to do Was po raz kolejny. I tak, jestem teraz sobie tutaj na dworku, więc mamy progres. Już nie nagrywam dla Was z domu, tylko na dworze, na działce i jest super fajnie. Polecam. I zbiera się wiatr i nie będzie mnie słyszeć. Słychać, nie słyszeć. No, wy nie będziecie mnie słyszeć. Ale tak, jest bardzo fajnie, przyjemnie. Chciałam już stąd jechać, ale jest jednak fajnie, więc cieszę się, że nie pojechaliśmy. Nie ma piłeczki. Gdzie jest piłeczka? Gdzie piłka? Gdzie? Nie ma piłki. Nie ma piłki. Jaka piękna. 'Cause I'm my own lighter. I feel the spark inside me. And only see me. No way, no way. 'Cause I'm my own liner. I take care of my truth. I wish God to lead me through. But there's on fire going to. No way, no way. 'Cause I'm my own lighter. Blue. No, jeszcze trochę i będzie gwiazda.
Witajcie 2 dni później, mamy wtorek. Czuję się, jakby była środa, ale mamy wtorek. Wczoraj się do Was nie odzywałam, bo tak naprawdę cały dzień byłam poza domem, bo najpierw byłam w szkole, potem byłam na zakupach i jakoś tak wyszło. Tak się zastanawiam, czy pokazywać Wam te rzeczy, które kupiłam, bo chciałabym zrobić haul zakupowy na kolonię i u mnie haule zakupowe nie wyglądają tak, że ja idę do sklepu i kupuję wszystko naraz. Tak jak niektóre osoby, mam takie wrażenie. Cały czas poprawiam te włosy. Jak niektóre osoby, mam wrażenie, że na tych wszystkich filmach, tych haulach, to ja nie wiem, czy one też tak robią, że po prostu składują rzeczy i dopiero je pokazują, bo ja tak robię na przykład. <laughs> I dlatego nie wiem, czy je po prostu Wam teraz pokazywać, czy nie po prostu w haulu zakupowym. Ale tak, miałam dzisiaj mój ostatni koncert w życiu w szkole muzycznej. Jest mi bardzo przykro, <laughs> że to już się wszystko kończy, ale naprawdę takich bardzo miłych słów dużo usłyszałam od różnych nauczycieli, rodziców, czy też moich przyjaciół i nie tylko przyjaciół, więc bardzo miło. Szkoda bardzo, że to się już wszystko kończy, bo naprawdę kocham szkołę muzyczną i zawsze będę to powtarzać, że ta szkoła, do której ja chodzę, jest najlepszą szkołą na świecie. Po prostu jak tam się wchodzi, to czuć już taką rodzinną atmosferę, że nikt cię nie ocenia ani nic i że też jest tak bardzo miło, że tam po prostu możesz czuć się rzeczywiście doceniony i jest mega fajnie i bardzo jest mi przykro, że już ta przygoda się kończy, ale mam nadzieję, że zacznie się ta z drugim stopniem, ten ostatni, ale cieszę się, bo mogłam wykonać Titanica i jest to absolutnie mój ukochany utwór. Cieszę się, że to właśnie nim mogę zakończyć ten etap tej szkoły muzycznej i też z tą osobą, z którą grałam, a nie z inną na przykład. Bardzo się cieszę, że to właśnie z nią mogłam zagrać tego Titanica. No i cóż, to się już kończy, ale coś mam nadzieję, że pięknego się jeszcze zaczyna. Ale tu się więcej już nie będę rozgadywać, bo gadam do Was 3 minuty już prawie. Jestem ciekawa, ile z tego dodam, bo ja mogę tak gadać, gadać, gadać i gadać, ale tak, mam godzinę jakoś 21. Nie pokażę Wam na telefonie, bo mi tata zabrał mi mój telefon, bo chciał GPT, przepis na gofry.
Okej? Mam bardzo duży bałagan w pokoju, dlatego pokazuję Wam <laughs> tylko tak. Bo naprawdę to, co się dzieje, to jest jeden nieśmieszny żart. Chciałabym nagrać dla Was w ogóle takie duże clean with me, na pewno oddzielne clean with me szafy i nie wiem, tak to clean with me jeszcze takie całościowe, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że uda się takie coś zrobić, ale to na pewno raczej w weekend będę do Was nagrywać, albo jutro, bo jutro będę miała też więcej czasu, bo tak to wczoraj byłam poza domem dzisiaj, jutro na szczęście nie będę, ale w czwartek znowu jestem poza domem, w piątek to też wiadomo już, no i potem w weekend mam wolne. No i witajcie w piątek na zakończeniu roku szkolnego. Tak naprawdę ja już jestem po nim, po zakończeniu roku w podstawówce. Tak, ukończyłam już siódmą klasę i trochę mnie przeraża to, że za rok idę do ósmej. Nie przeraża mnie fakt, że kończę tą szkołę, ale przeraża mnie to, że ja jestem już taka stara. To mnie przeraża, ale tak, mamy tutaj świadectwo. Udało się oczywiście biało-czerwony pasek. Nie chcę za bardzo Was też drażnić tam ocenami czy czymś, bo teraz już są wakacje, teraz już nikt o tym nie myśli, ale i tak Wam pokażę co nieco, co udało mi się dostać. Ale nie będę Wam pokazywała wszystkiego, tylko jakieś takie rzeczy, które najbardziej mi się spodobały. A więc pierwszą rzeczą za konkurs chemiczny bodajże dostałam taki, nie pamiętam, jak to się nazywa, to jest do, taki wiecie, z diamencikami co się robi, taki obraz. Jestem ciekawa, czy ja będę w ogóle miała motywację, żeby to robić. Cierpliwość, o właśnie, szukałam tego słowa, cierpliwość. Bo ja wątpię, bo ja jestem mało cierpliwą osobą, więc nie wiem, czy ja to ułożę, bo to jest duże. Ale dobra, mamy tutaj i nie wiem, gdzie ja bym to sobie wtedy powiesiła. Chociaż ja bym chciała mieć taki pokój, taki właśnie w takim morskim stylu, więc w sumie to idealnie pasuje. No jest niebieskie, więc bardzo fajnie. Kolejna rzecz, która bardzo mi się spodobała, jest to taki balsam do ust z małpką. I nie rozumiem jednej rzeczy, czy to jest jakaś insynuacja czy coś, bo moje przyjaciółki dostały tygryska, a ja dostałam małpkę. Ja nie wiem, czy pani od angielskiego coś insynuuje, czy coś, czy ja jest... Nie no, zgodzić się akurat muszę z tą sprawą, ale dobra, nieważne zresztą. Z takich fajniejszych rzeczy, które mi się osobiście najbardziej chyba podoba, to jest ta fancy torebeczka. Tak wygląda, to jest taka torebeczka, aczkolwiek w środku Są rzeczy do robienia bransoletek, ale nie takie zwykłe, ponieważ tak naprawdę są chyba trzy takie, no wiecie, takie do no tych podstawy tych bransoletek. I tu mamy tak naprawdę dwa, trzy opakowania przeróżnych jakichś charmsów i innych rzeczy, więc wszystko to można sobie zmieniać i w ogóle, więc to jest super i bardzo mi się to podoba. Tu jest jeszcze jakaś instrukcja, no ale ta torebeczka wygląda mega fancy i mega mi się podoba. Szczególnych rzeczy to jeszcze dostałam książkę i to jest Sfora od Erin Hunter. Ja bardzo chciałam mieć właśnie tą książkę, długo się zbierałam, żeby właśnie ją kupić, no bo są tu pieski i jest to też od Erin Hunter, a Erinki mają wspaniałe te książki. Wojownicy są wspaniali, więc mam nadzieję, że pieski też będą super i że też je bardzo polubię. Mam taką nadzieję, więc cieszę się, że dostałam ją, bo sama chyba nie zebrałabym się nigdy, żeby ją kupić. Więc bardzo fajnie i bardzo dziękuję mojej pani wychowawczyni, która to kupowała. Dostałam też kalkulator i dostałam taki jakiś fancy kalkulator, taki jakiś mądry. Jakbym ja jeszcze była mądra. Jakieś tutaj są jakieś pierwiastki i inne takie skomplikowane rzeczy, których nie rozumiem. To jest na słońce? Chyba tak. No tak, ale mamy właśnie ten kalkulator. Ostatnie zakończenie roku w tej szkole. No nie chcę bardzo kończyć. Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać, ale bardzo nie chcę kończyć tej szkoły muzycznej. Tutaj po prostu jest ładne światło i dlatego dla Was nagrywam tu, ale nie chcę kończyć tej szkoły muzycznej. Nie wiem, co mogę Wam więcej powiedzieć w tym momencie, ale po prostu bardzo nie chcę tego robić. Bardzo nie chcę tam jechać i odebrać tego świadectwa, tak szczerze mówiąc, zostałabym sobie w domu i poszła za rok do tej szkoły znowu, ale no trzeba się rozwijać, tak? Ostatni raz jako uczennica. Skończyłam pierwszy stopień. Nie wiem do końca, co wam mogę powiedzieć. Tak, już to świadectwo. Tak, nie wiem do końca, co wam mogę powiedzieć. Jakby mam w sobie teraz tyle różnych emocji, takich trochę ze sobą sprzecznych i ja totalnie nie wiem, co się dzieje w ogóle, że do mojego mózgu nie dociera to, że już nie jestem uczennicą tej szkoły, że to już za mną. Kończę tą szkołę trochę tak z hukiem, z impetem, bo Mam najlepszą średnią w całej szkole. No nie powiem, opłacało się mieć 60% tylko frekwencji z polskiego. Opłacało się nie chodzić do tej podstawówki tak dużo właśnie przez tą szkołę muzyczną. Wiadomo, śmieję się. Kończę tą szkołę muzyczną z impetem, z hukiem i dostałam trochę nagród. Pokażę Wam je, bo ogólnie ten mój kanał traktuję nie tylko jako taką zajawkę, pasję dodatkową, ale też jako taki mój pamiętnik, taką rzecz, którą chcę po prostu w przyszłości mieć, móc sobie do niej wrócić. Dlatego chcę Wam pokazać, bo po prostu chcę udokumentować to trochę, bo wiem, że za rok, czy nawet za pół roku, możliwe, że to wszystko, co ja teraz mówię, że te wszystkie moje jakieś obawy czy inne rzeczy nie mają już kompletnie znaczenia, ja się będę z tego śmiała, ale właśnie chcę Wam to wszystko pokazać i jakoś tak sobie udokumentować. Nie wiem, ile z tego wleci, nie wiem, możecie mnie znienawidzić przez to moje gadanie, przez to moje pokazywanie. Trudno, prawdziwi widzowie Markapsiarki zostaną. A więc pierwszą rzeczą i taką największą w sumie jest statuetka. Dostałam statuetkę super absolwenta, bo jest to właśnie, jak ktoś miał średnią powyżej 5, to dostawał statuetkę super absolwenta. Ja ją dostałam. No jest to dla mnie duże osiągnięcie i bardzo się cieszę. I ląduje ona do mojej kolekcji statuetkowej. Będzie to szósta statuetka. Tak, szósta statuetka, jaką mam. Kolejna, która też jest taką bardzo fajną rzeczą, taką bardzo dostojną, bym powiedziała, jest... Czekajcie. Jest takie oto długopisy dostałam. Dwa. Każdy dostał akurat to. I są one tutaj z logiem szkoły. I najlepsze co jest, to piszą na czarno i są takie żelowe, są po prostu wspaniałe, prześliczne i strasznie mi się podobają. I strasznie jestem pewna, że ja w ogóle ich nie będę używać. Że po prostu one będą gdzieś tam na mojej, nie wiem, pewnie tu je dam na tą półkę i one będą tak sobie stały tu i za każdym razem jak będę na nie patrzyła, to będę pamiętała o tym właśnie dniu, który jest dzisiaj. Piękną tutaj z logiem szkoły, dlatego Wam tego nie pokazuję, teczkę. Bardzo, <laughs> bardzo, bardzo ładną. I w środku jest też dużo dyplomów. Nie będę Wam tam wszystkich pokazywać, bo to jest za samorząd. Ja nie wiem, jak kiedy działałam w tym samorządzie, ale dostałam dyplom. Dobra. Tu mam jakiś ten, to nieistotnie. Dostałam za orkiestrę. Tu mam za wyniki w nauce dobre i reprezentowanie na konkursach, więc to tyle w sumie, jeżeli chodzi o dyplomy.
Tak. Jedną oddam mojej siostrze pewnie, albo sobie zagospodaruję na jakieś nutki czy notatki. W przyszłym roku 8. klasa. Dajcie mi spokój. Dajcie mi święty spokój. Ja mam wakacje. Dobra. Następna rzecz jest to takie coś, co ja na początku nie wiedziałam, co to jest, ale to jest taki bryloczek. Ja dostałam takie bryloczki dwa. Takie same. Więc jeden oddałam siostrze i Ala sobie już wzięła. Dostałam atlas muzyki. I wiecie co? Nie byłoby w tym nic złego. Gdyby... I wiecie co? Nie byłoby w tym nic złego, <laughs> gdyby nie fakt, że ja już mam takie dwa. To jest mój trzeci taki atlas. Ja się śmieję z moim tatą, że to było tak, że po prostu szkoła raz kupiła hurtowo, nie wiem, z 10 tysięcy egzemplarzy i teraz co roku wciskają każdemu rocznikowi. Ale tak, dostałam atlas muzyki, kolejny, ale przynajmniej ze skrzypeczkami, więc fajnie. Nie dostałam już wielkich kompozytorów, więc chociaż tyle dobrze. I ostatnią rzeczą, a tak naprawdę ostatnimi rzeczami są torby. Dostałam 3 torby. Wszystkie z pięknym logiem szkoły. Dostałam szarą, dostałam różową i dostałam czarną. I fajnie, bo jedną można było sobie wygrać, a dwie wybrać, a dwie pozostałe były w tych teczkach. A ja o czymś zapomniałam o czymś, to jeszcze chwila. To jednak nie jest to ostatnia rzecz. Można było sobie wybrać, w teczkach były dwie, właśnie za dwie rzeczy i dwie były za, i właśnie jedna była za, jakby każdy absolwent dostawał, więc to było super. I właśnie też tutaj się już dogadałam z moją siostrą, że ja jej oddam tą szarą, bo akurat mi się najmniej ona podoba. Zostawię sobie czarną i różową. Jestem pewna, że i tak będziemy to korzystać ze wszystkich trzech w miarę porówno. Wydaje mi się, że ja jednak więcej, bo moja siostra raczej z torbami nie chodzi, raczej z plecakami, ale już tak jej dałam. I każda jest właśnie z logiem szkoły, tylko irytuje mnie w tej czarnej, że to logo szkoły jest też czarne, więc go w ogóle nie widać, oprócz tego, że się tak trochę odbija. Więc to tyle, ale właśnie w ogóle śmieszna historia z tym jest taka, że my tam sobie siedzimy, wszystko fajnie i jedna moja koleżanka mówi, że ej, na tych, bo to musicie znać kontekst. Jest sala koncertowa, piękna sala koncertowa, cała zawalona, nie jest cała zawalona, tylko ludzie tak usiedli, że miejsca były w środku i to było na przykład jedno miejsce albo dwa miejsca. To po co mi jedno albo dwa miejsca, jak nas jest 5 osób w sumie. 6. 6. Więc my chciałyśmy jakieś większe miejsce, więc po prostu siedziałyśmy na schodach, ale były bardzo wygodne, polecam. Więc siedziałyśmy i tak mówię, ej, na tych stolikach, bo jakby były takie białe stoliki na tej scenie tam, takie białe stoliki i tam było wszystko wystawione, to co <coughs> wszyscy dostawali.
I właśnie one tak leżą, te wszystkie torby. I one są złożone mniej więcej tak. Bez tego. I ona do mnie mówi: ej, to wygląda jak szmaty. Czy to są szmaty? I od tej pory to są szmaty, okej? Okej, to są szmaty, dobra? To są szmaty. I ostatnią rzeczą w sumie, której nie powiedziałam Wam wcześniej, jest taki długopis i on jest zapachowy. Jestem ciekawa, jak on pachnie i specjalnie czekałam, żeby Wam to móc pokazać, żeby móc sprawdzić, jak on pachnie, aczkolwiek mam zatkany nos i nie wiem, chyba coś pyli, bo mam od jakichś 2 tygodni już zatkany, więc nie rozumiem, o co chodzi. Nie jestem chora, okej? Nie jestem chora. Nie jestem chora, więc tak.